Dobra, tutaj gdzieś zjazdem 52 już muszę zjechać z A2 za 1200 metrów. To prawdopodobnie, o, tutaj znowu byczek jest prawdopodobnie tutaj albo jeszcze dalej. Dalej jeszcze, ok.
Po 800 metrach zjedź 52, kierunek FFSS, następnie lekko w lewo, kierunek Cabañas del Campo.
Nie tu, tylko dalej. A tu jest 52B, a ja 52A. No, prawdopodobnie jakbym tu dołem zjechał i poleciał wzdłuż tutaj tą serwisówką, to też bym dojechał, ale nie wiem.
Zjedź 52, następnie lekko w lewo.
Dobra, tutaj, moi kochani, hamujemy. O, R2 jak coś to jest Henares, rzeka Henares i my też tam jedziemy. R2 to jest płatna, droga płatna tutaj koło Madrytu, także jak ktoś ma zakaz jeżdżenia drogami płatnymi i ma możliwość inną, no to wiadomo, że...
Po 100 metrach lekko w lewo, następnie skręć w lewo.
Dobra, lekko w lewo to się tutaj teraz trzeba.
Lekko w lewo, kierunek Cabañas del Campo, następnie skręć w lewo, K1 Francisco Argio, następnie trzymaj się lewej strony.
O, no trochę nie za bardzo, jeżeli chodzi o przepisy. Dobra, trzymamy się ramy i majtek mamy.
Po 100 metrach trzymaj się lewej strony, następnie lekko w prawo.
Czyli tak, my tutaj w lewicę.
Trzymaj się lewej strony, następnie lekko w prawo.
Strasznie poplątane są tutaj, znaczy strasznie, no trzeba być skupionym, bo widzieliście już nieraz u mnie, że nagrywałem i gdzieś tam się rozkojarzyłem i przejechałem na przykład zjazd.
Po 300 metrach lekko w prawo, N320, kierunek Cabañas del Campo.
Tym bardziej, że tutaj nawigacja czasami się gubi i pokazuje, że mamy jechać drogą serwisową, a jedziemy drogą główną, która jedzie równolegle albo odwrotnie. I trzeba trochę pojeździć po Hiszpanii, żeby wyczuć tą ich infrastrukturę, jak to jest prowadzone i czasami naprawić błędy nawigacji.
Lekko w prawo.
No jeszcze 9,5 kilometra.
Jedź.
Ten biały samochód czai się, żeby wyprzedzić tą ciężarówkę. Nie było zakazu wyprzedzania teraz, no ale nie miał możliwości. I teraz chyba znowu już będzie zakaz wyprzedzania, ale zobaczymy, czy się odważy.
A teraz może, bo zjedziemy na taki pas, którym pozwoli nam się jechać wolniej, a lewy będzie dla tych normalnie poruszających się. No dobra, ja go też wyprzedzę. I teraz tak, mamy 3 km do końca, w sensie do rozładunku. Trasa z bazy tutaj 2855 km, no tam niecałe, tak? Jak doliczę. Także średnia prędkość tej trasy 72 na godzinę. Spalanie, nie wiem jak tutaj liczy, 26,4. Proszę bardzo.
Po 400 metrach trzymaj się prawej strony, następnie skręć w lewo.
Także tak wygląda ta sytuacja. No i teraz będziemy w prawicę tam. No DHL to ja już tam widzę.
M105.
Żółte tło, czerwone napisy, czy takie pomarańczowe. I prawdopodobnie to będzie tam. Dobra, tutaj stop. Nie wiem po co. Jak tutaj. Chyba że z przeciwka coś by miało jechać. O, i to jest tam, moi drodzy. Teraz obadamy. Tutaj radar może być na odcinku 4,5 km, jest 40 ograniczenie. A licho nie śpi niestety. No i tutaj mogą wszędzie te radary ućkać. Quer. Widzicie, 3 km Quer to jest ta miejscowość, w której będzie rozładunek. No, tutaj, że mogą jakieś dzikie zwierzęta sobie wybiegać, no bo jednak pola. No i mamy radar, proszę. Tutaj stoi chyba na nóżce. Jest 50. Ale trzeba się skupić jednak na czym? Na firmie, do której jadę, żeby ją znaleźć. Kurde, molek. No i teraz tak. Pojedziemy tutaj, aczkolwiek nie wiem, czy nie powinienem tutaj dać w prawo. Tutaj ode mnie stoi, widzę, chłopak. DHL, L'Oreal. Ale tu od tyłu chyba też można wjechać. Tak, L'Oreal, no to tu będzie DHL, bo ja jakieś kosmetyki wiozę albo półprodukty do kosmetyków. Także z drugiej strony chyba lepiej tym wjazdem wjechać, żeby się ustawić tutaj. Oczywiście też jest miejsce, gdzie można sobie nockę zrobić, prawda?
Po 300 metrach skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem, Calle Vega de Henares, następnie skręć w prawo.
Tak, bo jakbym tam wjechał, to bym nie miał jak się za bardzo tutaj obrócić. No, musiałbym jechać do tego ronda tą stroną, zawijać i wjeżdżać z powrotem.
Zaraz podjadę się do kumpla zapytać co i jak, on będzie wiedział.
Skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem, następnie skręć w prawo.
Zawsze to jest łatwiej, nie? O. Dobra. I tutaj.
Skręć w prawo, następnie dojechałeś do celu podróży.
Ojej, telefon spadł. Dobrze, dojechałem. Moi drodzy, no to jadę dalej. O, parking Camiones. Także śmigamy. Temperatura nam się podniosła, 12 stopni Celsjusza.
Po 100 metrach dojechałeś do celu podróży.
Nie ma wiatru, nie ma mgły. Nie ma deszczu. Ha! Super.
Dojechałeś do celu podróży, Calle Vega de Linares.
Dobra. Tu się gdzieś trzeba zatrzymać. O, tam za tą otwartą ciężarówką. Ale tutaj mało miejsca jest, kurde. Zaraz zobaczymy. O, tutaj w tym L'Oreal. Jak to wygląda? Tu też nie ma za dużo tego miejsca pod rampy. Naprawdę ciasno. Zobaczcie, widzicie? Jest mega, mega, mega ciasno. Także mrówka się tu będzie wyginał. No dobra, teraz ja czekam, a tu możecie zobaczyć tą ciężarówkę hiszpańską. Jak tu jest mało miejsca. Tam jeszcze buda jest wbudowana ta, gdzie się człowiek rejestruje. No tu się trzeba łamać praktycznie 90 stopni. A tam jeszcze słupek mu przeszkadza, zobaczcie. Koło naczepy. Bardzo, bardzo mało miejsca. Aż musiał wyjechać na zewnątrz, żeby wjechać pod swoją rampę. Widzicie? Także tutaj no, jeszcze są palety poukładane. A ja prawdopodobnie gdzieś tam się będę rozładowywał. Jak się zapytałem kolegi, także jak zadzwonią do mnie. Bo tak, najpierw musiałem iść, zarejestrować się, później iść w koło całej tej hali i tam pod rampą 31 jest biuro. Tam znowu się zarejestrować, podać swój numer telefonu i czekać. Oni akurat przerwę mają. A zadzwonię, powiedzą numer rampy. A jeszcze dali mi taką kartkę, o proszę, wizytor DHL, żeby sobie otwierać drzwi, przejściówki. Teraz jak zadzwonią, to powiedzą, która rampa. Podjadę pod rampę, będę czekał.
Gość otworzy rampę, da mi szczypce, przetnę plombę, pokażę mu tą plombę albo numer podam. Podstawię się, rozładują mnie, wyjadę z drugiej strony pod biuro, odbiorę dokumenty, wyjadę tu, no i oddam kartę. Stanę tu, przekażę dyspozytorce informację na temat, jakie dokumenty dostałem. Patrzcie, on jeszcze się prostuje tam. Jakie dokumenty dostałem. No i co? No i będziemy kierunek załadunek, czyli do Irunu. Jeszcze wam pokażę tylko, w którym miejscu się znajduje. Tutaj mamy Madryt, a ja jestem ta kropeczka, a się ten kropek TVN-owski. Także tutaj borówka się rozładowuje. A później, moi drodzy, prawdopodobnie tu się wrócę i pojedziemy o, tędy tutaj do Irunu. I teraz tą granicą będziemy przechodzić przejście graniczne. Wcześniej tędy jechaliśmy, a teraz będziemy tędy jechać. Ja tutaj mam punkty dodawane, parkingi, miejsca rozładunku. I pokażę może dla tych, co nie wiedzą, jak sobie znaleźć miejsce. Co to tutaj tak frunie? A, bombowiec jakiś. Jak znaleźć miejsce na przykład nie po adresie, tylko po nawigacji. Ja tu już mam ten Transnatur zaznaczony, gdzie jadę. I przypuśćmy, stawiam sobie tutaj pineskę. Wyświetlają mi się współrzędne. Te współrzędne są też tutaj. I te współrzędne przepisuję do mojej nawigacji. Tak, czyli przypuśćmy, piszemy N40, a nie wiem, czy będzie coś widać w ogóle pod kątem N43 kropka 317. Spróbujcie wbić te współrzędne w Google nawet, tylko w Google trzeba, w Google Maps bez N-ki, samo 43 kropka 317 51 11 spacja W, bo tutaj będzie minus W1. Także w Google jak będziecie wpisywać, to minus 1 859 859 27 81. I teraz proszę bardzo, jedź.
OK. No i zaraz wam pokażę już. Szuka trasy dla ciężarówki. Także w ten sposób się wyszukuje, nie po adresie, żeby tam wpisać miasto i tak dalej, i tak dalej, tylko na tym. No i tak, on mnie tu pcha na Pampelunę. Zobaczcie. Tutaj. Na Pampelunę, ale tutaj mamy też Sorię. A Soria to są duże góry.
Przybędziesz do celu 17:19.
I teraz zobaczę 436 km tędy, ale gdybym chciał jechać przez Burgos, na Burgos, no to klikniemy sobie tutaj pineskę, żeby nam się przestawiło. Jest lepsza droga, ale na pewno będzie dalej. Bach, dodaj. I zobaczymy, ile tu pokaże. Musi się przestawić. Wiadomo, jak krótka droga, szybko to działa. Jakbyśmy chcieli na Polskę ustawić, no to wiadomo, dużo, dużo, dużo dłużej. No, przez Burgos to będzie 483. Czyli chciał, nie chciał, trochę dalej, nie? Ale tutaj jeszcze będziemy lecieć przez Alsasua. Proszę bardzo. Bo musimy zatankować. Czyli tam też byśmy się musieli cofnąć. Jeszcze na Alsasua i zobaczymy teraz, jak to pójdzie. Kurczę, nie wiem, czy dobrze pokażę. Czy wychwytuję w ogóle to, co ja nagrywam. O, już punkt następny doszedł i muli. Ojejku, kochany. No niestety ta nawigacja jest 494. Tak, liczmy 500 kilometrów. 500 kilometrów przez Burgos, a jak teraz likwidujemy to, ile będzie przez Saragossę? No chyba, że no nie przez Saragossę, a przez Pampelunę. A widzicie, już nie puszcza przez Pampelunę, ale jak sobie ustawimy na Pampelunę, to zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tam było 500.
A tutaj? No to takie żmudne jest to ustawianie nawigacji, tym bardziej jak wolno działa. O, Hiszpania, zobaczcie, dzwonią do mnie. Tak, gościa było niewyraźnie słychać, jeszcze tu mi ciężarówka jechała. Ja 7 zrozumiałem, rampa 7, ale no i pytam się, 7? English, 7? Ja. Mówi CC, 7, 7 up. <laughs> Mówię, okej, dobra. No to jak 7 up, to rampa 7, czyli też tutaj. Pauza im się skończyła. No i co? No podobne, 20 km różnicy, zobaczcie. Także będziemy jechali na Burgos, moi drodzy. O, ten usuniemy, będziemy jechać na Burgos. No to co? Tu muszę wycofać i wjechać tędy. Tak to wygląda. Także jedziemy rampa 7 up. <laughs> Także można się dogadać. Zobaczcie, nawet takie napoje pomagają, nie? Nazwy, to już każdy zrozumie, 7 up. W każdym języku to brzmi tak samo, tak naprawdę. Wiadomo, no. Też jak idziemy kupić, to nie mówimy, że 7 up czy up, tylko 7 up. I tak samo pewnie mówią w Nepalu. No i tutaj. Dobra, rampa siódma to jest tam, moi drodzy. Tyle jest miejsca tutaj do podjazdu. Zobaczcie, jak tamten się łamie. Widzicie? Teraz ja muszę dać do przodu trochę, żeby można było w ogóle otworzyć drzwi. No tu ciasno jest. Powiem wam, że naprawdę jest ciasno. Także ja tutaj dam trochę do przodu. Na tyle, żeby można było tylko drzwi otworzyć. O, bach. Wyłączę to i pójdziemy zobaczyć, jak to wygląda. Także niestety. O, tyle jest z przodu miejsca. Kamera oddala, pomniejsza, ale to naprawdę jest niewiele. No zresztą zobaczcie sobie, ile jest na manipulację autem. Dobra. Teraz poczekamy, aż otworzy. Da mi cęgi, podjadę, rozładuję i będzie pozamiatany. Zobaczcie, jakie dwa hiszpańskie samoloty bojowe lecą w równym szyku.
Skręć w prawo N320 CM 105, następnie skręć w lewo na rondzie i zjedź drugim zjazdem.
No a my wyjeżdżamy stąd. Tu dopiero też jeden leciał taki samolot, także muszą gdzieś tu mieć jakieś lotnisko wojskowe.
Skręć w lewo na rondzie zjazdem.
A wyjazd z firmy jest taki, no zobaczcie, no masakra. Pod takim skosem.
Po 200 metrach skręć w prawo N320 CM.
Zobaczcie, jaki tu jest wyjazd. Tam słupek pierdzielony, żółty, a tutaj o. Widzicie? Na styk. A tam, żebym tego słupka nie zahaczył teraz. Ja pierdzielę.
No tam to na milimetry przeszedłem. O, ja pierniczę. Wymyślili Hiszpanie. Dobra. O, następny samolot hiszpański. Sił powietrznych. Jakieś to lotnisko muszą mieć, bo mówię, Madryt blisko. To na pewno. Latają co chwilę. Ja teraz stanę, moi drodzy, bo już dostałem zgodę na jazdę. I co, lecimy na Alsasua, nie? Tam staniemy i tylko muszę zapiąć pasy i szpulę.
Po 80 metrach skręć.
Kurde, ptak taki wielki był. To był chyba orzeł, wiecie, bo szerokość skrzydeł była prawie tak samo duża, jak jego całe długość tułowia, tak naprawdę. Cały czarny, a tam samolot, bo tak naprawdę po lewej stronie mamy Madryt. I tam było lotnisko zaraz, widziałem, tylko to wszystko jest zamglone, mega zamglone. O, zobaczcie, jak ładnie siada. Obniża lot. A szkoda, że nie widać tak dobrze. Ale tu jest pas startowy, także będziemy widzieć może, jak wyląduje ten samolot. No, za chwileczkę siądzie, moi drodzy. O, a tam już cholera następny, ja pitole.
Po 2 kilometrach zjedź kierunek Burgos.
Jeden za drugim, tylko tamten na inny ma chyba podejście na inny pas, bo można powiedzieć równolegle prawie będą lądowały. Zobaczcie. Ten ląduje. Już się posadził. I za nim następny. Nawet go wyprzedził. No, także tak to wygląda tutaj. Te samoloty tutaj to latają tak jak muchy w kabinie w Castellonie. Po prostu jeden przez drugiego. A tam nad tym lusterkiem krawężnikowym widzicie kolejny samolot do lądowania podchodzi.
Po 1,2 kilometrach trzymaj się prawej strony.
Ale niestety go tutaj, moi drodzy, nie zobaczymy. No mówię, lata tego od cholery i ciut, ciut. Tutaj z zamglonego nieba kolejne bydle się wychyla.
Takie galante. O, jak się kurzy mu z silników. Wydaje się, że tak wolno, ale pewnie prędkość taką do lądowania to jest około 300 na godzinę.